Szybki test z matmy. Zatrzymaj film i spróbuj sam, a za chwilę zobaczysz rozwiązanie. W tym zadaniu kluczowe jest połączenie dwóch informacji, że odcinek AD jest zarówno dwusieczną kąta BAC, jak i środkową boku BC. Fakt, że AD jest środkową, oznacza, że punkt D dzieli bok BC na dwie równe części. Następnie wystarczy przypomnieć sobie twierdzenie o dwusiecznej kąta w trójkącie. Mówi ono, że dwusieczna dzieli przeciwległy bok w stosunku równym stosunkowi długości pozostałych boków. Skoro podział jest równy, to i stosunek długości boków AB do AC musi być równy 1, co bezpośrednio prowadzi do wniosku, że te boki są równe. A to oznacza, że trójkąt jest równoramienny. Takie zadania są na maturze. Chcesz ogarnąć matmę szybciej i łatwiej? Subskrybuj ten kanał i ucz się razem ze mną. A teraz podeślij ten film znajomym. Zobacz, czy oni też dadzą radę.